Kroki.
O, jest tu ktoś. U, co tu jest? Fioletowa jest.
A.
Szturmówka. A tutaj nie ma nic. Dobra, kupuję sobie.
Złota.
A tu złota w sklepiku była?
No tak.
Nie widziałem, że tu jest złoto.
Ja mówiłam już.
Widzisz? Teraz ja nie widziałem. Widzisz, tylko miałem dwie opcje na teraz.
No.
Drugi raz otworzyłem, były trzy. Serio nie widziałem, tak to bym ci oddał. Serio, bym ci oddał, tylko ja nie widziałem tego.
Tutaj ktoś biegnie. Lecę na niego. Teraz się posypał.
Są tu, są tu, widzę ich.
Mhm.
Uuu!
On chyba też cię widzi.
Strzelił. Snajperka, snajperka, uważaj, uważaj. Jest, tam się świeci, świeci światło się.
Dostał.
Plecy, o, z lewej, z lewej, z lewej ktoś.
Pewno tam nikogo nie ma?
Ja idę pierwszy. Czysto. Za tym drzewem, jakby za tym namiotem gdzieś.
Się grzał przy ognisku.
Do kogo strzelamy? Ktoś też na górze moim zdaniem jest.
Dostaje mocno. Snajper.
100% na górze jest, widzę go. Możemy go podjechać, jak chcesz razem.
Idzie na mnie, idzie na mnie, Kuzia.
Jestem, jestem. Biało. Z tej strony jest. Za tym drzewem.
Mhm. Co? 144?
Podjeżdżamy go na blisko, na shotguny, możemy go podjechać.
Nie, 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 nie.
Biało, 70 na biało dostał. Powaliłem go.
Nie. O tam.
Się powalił chyba. O, radza się, okej.
Wraca.
Może ma niebieskie leczenie.
Mhm.
Nie mogłem, kurczę, się zblokowałem przez to. Dobra, on broni teraz nie ma. Dostał, biało ma. Ja shotgun, shotgun, shotgunem go. Zobacz.
<laughs>
<laughs>
Kryoliś.